Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj porozmawiamy na temat, w jaki sposób zaksięgować dotacje w księgach rachunkowych. Możemy mieć różnego typu dotacje. Może być to dotacja jako dopłata do naszych cen sprzedaży, może być to dotacja na zakup środka trwałego, wartości niematerialnej, prawnej, albo na pokrycie jakichś kosztów. Jeżeli chodzi o dopłatę do cen, to będzie to klasyfikowane na gruncie i ustawy o rachunkowości, i podatków dochodowych, i VAT jako przychód ze sprzedaży. Czy będziemy musieli to uwzględnić w przychodzie ze sprzedaży, czy tam naszych towarów, produktów, w zależności, co jest przedmiotem naszej sprzedaży. Jeśli chodzi o w ogóle rozliczenie w zakresie podatku dochodowego, to możemy się zastanawiać, czy taka dotacja jest zwolniona z opodatkowania. Czyli jak dostaniemy tą dotację, czy będzie to stanowić przychód podatkowy. W przepisach znajdziemy, że dotacje, subwencje, dopłaty i inne nieodpłatne świadczenia otrzymane na pokrycie kosztów albo jako zwrot wydatków związanych z otrzymaniem, zakupem, wytworzeniem we własnym zakresie środków trwałych czy wartości niematerialnych i prawnych, od których dokonuje się odpisów amortyzacyjnych, jest właśnie wolne od opodatkowania, a także dotacje otrzymane z budżetu państwa lub budżetu jednostki samorządu terytorialnego z wyjątkiem dopłat do oprocentowania kredytów bankowych w zakresie określonych w ustawach. Czyli te rodzaje dotacji będą właśnie nieopodatkowane dla nas, nie będziemy musieli płacić od tego po prostu podatku dochodowego. Jeśli chodzi o dotację na nabycie środka trwałego, omówimy sobie tutaj dwa warianty, ponieważ mamy takie dwa możliwe rozwiązania w tym zakresie. Wariant pierwszy, czyli otrzymanie dotacji na gruncie podatku dochodowego, jest przychodem zwolnionym z opodatkowania. Wybieramy tą możliwość, tak? Wówczas odpis amortyzacyjny, który dotyczy tej części tego naszego środka trwałego, która została sfinansowana z dotacji, czy też wartości niematerialnej prawnej, będzie traktowane jako koszt niepodatkowy. Czyli z jednej strony wpływa nam dotacja, mamy przychód i on jest zwolniony z opodatkowania, ale z drugiej strony później amortyzujemy ten środek trwały i w tej części, na przykład załóżmy 60% zostało sfinansowane z dotacji, to 60% odpisu nie będzie stanowić kosztu podatkowego. Wariant drugi, który jest naszym wyborem, czyli to nie jest jakby z zasady, że tak się dzieje, tylko musimy dokonać wyboru tego rozwiązania, to jest to, że otrzymanie dotacji będzie opodatkowane, czyli rezygnujemy z tego zwolnienia, które nam przysługuje, ale jednocześnie Odpis amortyzacyjny w całości, nawet w tej części, która była sfinansowana z dotacji, będzie stanowić koszt uzyskania przychodu. Możecie zastanowić, ale po co to komu, skoro dotację otrzymujemy, można powiedzieć, na samym początku, czyli mamy przychód na samym początku duża kwota, tak? Załóżmy, że 100 tysięcy dostaliśmy tej dotacji. 100 tysięcy jest naszym przychodem do opodatkowania, a odpisy ciągną się latami, czyli te koszty ciągną się podatkowe latami. Może się tak zdarzyć, że dany podmiot ponosił pewne straty i zbliża się na przykład do okresu przedawnienia, czyli nie będzie za chwilę mógł tych strat odliczyć, a nie ma od czego odliczyć i być może po prostu potrzebuje przychodu podatkowego, żeby móc odliczyć te stare straty podatkowe, bo inaczej by mu po prostu przepadły. Więc w pewnych okolicznościach może mieć to zastosowanie. Jeśli chodzi o księgowanie, z punktu widzenia ustawy o rachunkowości, kupujemy środek trwały, tak? Po stronie winien, księgujemy zobowiązanie po stronie ma. Może być tak, że w części płacimy sami, może być tak, że dostajemy dotację 100%. Ta część, która jest otrzymana z dotacji, czyli zapłacona z dotacji, będzie to księgowanie, rozrachunki z dostawcami po stronie winien i z drugiej strony rozliczenie międzyokresowe przychodów. Czyli z punktu widzenia ustawy o rachunkowości nie będzie to jednorazowy przychód, tylko on będzie rozliczany w czasie. I później na bieżąco, no mamy środek trwały, więc przejdźmy do użytkowania, naliczamy amortyzację, czyli księgujemy amortyzacja po stronie winien, umorzenie środków po stronie ma, jakiś tam odpis, załóżmy 1000 zł jest tego odpisu. Sfinansowanie z dotacji było 60%, to 60% tego odpisu będzie równolegle odpisywane z rozliczenia międzyokresowego przychodów po stronie winien, czyli 600 zł, na pozostałe przychody operacyjne, czyli dotacje. Czyli będzie tak po kawałku będziemy to odnosić w przychody danego okresu. Oczywiście musimy pamiętać, że jeśli podatkowo wybraliśmy wariant pierwszy, to wówczas ten odpis nie będzie stanowił kosztu uzyskania przychodów w całości, tylko będzie wyłączone z kosztów ta część, która proporcjonalnie dotyczy kwoty sfinansowanej z dotacji. Jednocześnie ten przychód też nie będzie stanowił przychodu tutaj do opodatkowania, bo mówiliśmy, że w wariancie pierwszym ten przychód będzie zwolniony. Jeśli chodzi o dotację na pokrycie kosztów, to troszkę sytuacja wygląda inaczej. Z punktu widzenia ustawy o rachunkowości, mamy jakieś koszty rodzajowe po stronie winien, zobowiązania po stronie ma i później dostajemy jakby ten nasz Podmiot, który udziela nam dotacji, można powiedzieć, że płaci za nas na bieżąco, tak? Czyli zobowiązania po stronie winien i powstają nam pozostałe przychody operacyjne z tytułu dotacji. No bo jest to na bieżąco, to nie jest coś, co będzie amortyzowane, to jest kosztem i przychodem danego okresu. Z punktu widzenia podatku dochodowego to koszty, które zostały nam później zwrócone z dotacji, nie są kosztami podatkowymi. Czyli musimy tu pamiętać, żeby na to, co jest według ustawy o rachunkowości, nałożyć, sprawdzić, czy ta dotacja będzie zwolniona z opodatkowania, czy będzie można tu rozpoznać koszt, czy nie będzie można, w zależności, czy to jest środek trwały, czy to jest jakiś zwrot kosztów, czy to jest właśnie dopłata do ceny naszej sprzedaży, będzie inaczej to rozpatrywane w zakresie i ustawy o rachunkowości, i przepisów podatkowych. Interesują Cię tematy podatkowo-księgowe? Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, włączyć dzwoneczka, a wtedy żaden film Cię nie ominie.